Witam wszystkich! Zobaczcie, jak uzyskać dane z RAID pięć uszkodzonego NAS-a Intel Entry Storage System S S cztery tysiące E. Przyglądamy się wstępnej konfiguracji urządzenia, jak stworzyć macierz RAID, skonfigurować dostęp do sieci i dodać folder sieciowy. Ale przed tym jak zacząć, czekam na łapkę w górę. W dzisiejszej rzeczywistości problem niezawodnego przechowywania plików staje się szczególnie dotkliwy. Praktycznie każdy posiadacz komputera osobistego, nawet okazjonalni użytkownicy domowi bez dostępu do sieci lokalnej lub rozgłębnej, mogą przez lata gromadzić gigabajty informacji, zdjęć, filmów, dokumentów i innych plików. Ryzyko utraty wszystkich tych informacji w jednej chwili i na zawsze z powodu awarii dysku twardego jest dość wysokie. Płyty główne komputerów pozwalają na zastosowanie odpornego do błędy oprogramowania RAID. Istnieje jednak silny argument za zastosowaniem dedykowanego rozwiązywania RAID w postaci urządzenia N A S. Dzieje się tak dlatego, że RAID jest wbudowany w sprzęt. Również posiadanie coraz większej ilości dysków twardych w jednym komputerze nie jest dobrym rozwiązaniem. Zwiększy zapotrzebowanie na moc i chłodzenie, powoduje większy hałas i tak dalej. Pamięć masowa N A S zapewnia bezpieczeństwo i dostępność danych w sieci. Technologia RAID jest dość solidnym rodzajem pamięci masowej waszych ważnych danych, ale nie polega na kilku czynnikach. Jak każde urządzenie, N A S również nie jest idealny i w dłuższym okresie czasu może ulec awarii. W efekcie stracicie dostęp do swoich plików, które były na nim przechowywane. W poniższym filmie pokażę, jak skonfigurować pamięć masową na urządzeniu Intel Entry Storage System N A S model S S cztery tysiące E i jak odzyskać z niego dane w przypadku awarii N A S, awarii dyska i przypadkowego usunięcia. Na początek przyjrzymy się wstępnej konfiguracji N A S-a. Otwórzcie przeglądarkę i wprowadźcie adres I P serwera. Po zalogowaniu się zostaniecie przeniesieni na stronę Disk Installations. Jeśli podłączone dyski nie znajdują się na tej liście, kliknijcie Scan and Start, aby rozpocząć konfigurację. Rozpocznie się zapis informacji i wstępne partycjowanie dysku, a N A S zostanie zrestartowany. Pojawi się ekran powitalny, kliknijcie dalej, aby kontynuować konfigurację. Zaakceptujcie warunki umowy licencyjnej, dalej. W pierwszym kroku należy ustawić nazwę systemu, zegar, ustawienia sieciowe oraz typ macierzy dyskowej.
Urządzenie umożliwia trzy typy RAID: pięć, zero i jeden. My potrzebujemy pięć RAID. W ustawieniach przestrzeni dyskowej określcie rozmiar dysku, kliknijcie Finish i OK, aby potwierdzić. Można zmienić określone parametry konfiguracji dysku tylko przy utracie informacji. Oprócz informacji na dyskach zostaną utracone ustawienia folderów współdzielonych użytkowników i grup. Teoretycznie ostatnia opcja konfiguracji dysków pozwala na dodawanie nowych dysków w przyszłości i bez utraty informacji, ale nie zapewnia niezawodności. Poczekajcie na zakończenie konfiguracji systemu, po zakończeniu urządzenie zostanie automatycznie zrestartowane. Wprowadźcie domyślną nazwę użytkownika i hasło admin oraz hasło storage. Potem otworzy się okno zarządzania pamięcią masową. Tutaj będziecie mogli stworzyć nowego użytkownika, grupę, foldery współdzielone, a także dostęp do funkcji administracyjnych. Najpierw skonfigurujemy dostęp sieciowy do pamięci masowej za pomocą protokołu F T P. Aby to zrobić, otwórzcie menu Zaawansowane i przejdźcie do opcji Sieć. W dolnej części okna włączcie opcję Serwer F T P i następnie zastosuj, aby zapisać ustawienia. Teraz utwórzcie użytkownika, który będzie miał dostęp do udostępnionego folderu przez F T P. Otwórzcie zakładkę Użytkownicy i dodajcie nowego użytkownika Dodaj. Określcie typ połączenia, login i hasło. Następnie utwórzcie nowy folder do udostępnienia. Otwórzcie zakładkę Foldery współdzielone. Aby dodać folder, naciśnijcie Dodaj, wskażcie nazwę, wybierzcie z listy użytkownika z dostępem do sieci. Ustawcie dostęp do odczytu zapisu i zastosuj, aby zapisać OK. Potem będziecie mogły podłączyć się ze swoim N A S-em przez F T P i pobrać swoje pliki. Konfiguracja i aktualny stan systemu dyskowego jest wyświetlany w zakładce Zaawansowane dyski. Obecnie trwa resynchronizacja, proces tworzenia przestrzeni dyskowej. W tym miesiącu można również zrekonfigurować konfigurację, w której można zmienić typ RAID i rozmiar wolumenu.
Jak już wcześniej wspomniałam, jakakolwiek zmiana typu RAID nie jest możliwa bez utraty danych. Jeśli wasz N A S uległ awarii, jeden lub więcej dysków w macierzy nie działa, a wy straciłyście dostęp do danych przechowywanych na dysku, Hetman RAID Recovery to oprogramowanie, które pomoże Wam odzyskać pliki. Obsługuje wszystkie popularne typy RAID i większość systemów plików. Pomoże Wam ponownie złożyć uszkodzony dysk RAID, nawet jeśli jeden lub więcej dysków w macierzy uległo awarii. Z jego pomocą będziecie mogły odzyskać krytyczne informacje, które zostały na dyskach bez użycia N A S-a. Wyjmijcie dyski z N A S-a i podłączcie je do płyty głównej komputera z systemem Windows. Jeśli na płycie głównej nie ma wystarczającej ilości portów SATA lub zła zasilanie, użyjcie specjalnych przedłużaczy i adapterów, które widzicie na ekranie. RAID na tego typu urządzenia opiera się na technologii I P Store Partition i wiele programów do odzyskiwania danych nie obsługuje tej technologii. Hetman RAID Recovery posiada wsparcie dla tej technologii pamięci masowej. Jak widać, program zbudował nasz RAID automatycznie i wyświetla wszystkie jego parametry. Aby wyszukać potrzebne pliki, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na dysku i wybierzcie Otwórz. Wybierzcie typ wyszukiwania, szybkie skanowanie lub pełna analiza. Na początek zalecane jest szybkie skanowanie, program szybko przeskanuje dyski i wyświetli wszystkie znalezione pliki. Jeśli nie przywoła potrzebnych plików, wykonajcie pełne skanowanie, wybierzcie system plików i kliknijcie dalej. W szczególnie skomplikowanych sytuacjach zaleca się przeprowadzenie wyszukiwania sygnatur poprzez ustawienie pola wyboru Głęboka analiza. Program odnalazł wszystkie pliki, które znajdowały się na macierzy dyskowej, a dla ułatwienia istnieje funkcja kreolizowanego wyszukiwania nazw plików. Zawartość plików może być podglądana. Usunięte pliki są oznaczone czerwonym krzyżykiem. Znajdźcie pliki, które chcecie przywrócić, zaznaczcie je i kliknijcie Przywróć. Wybierzcie dysk, zapiszcie pliki w folderze i kliknijcie Przywróć. Po wykonaniu dane zostaną umieszczone w wybranym katalogu. W ciężkich przypadkach wymazania krytycznych informacji systemowych na dyskach program może nie zbudować automatycznie RAID. W takim przypadku w programie RAID Builder dostępna jest funkcja ręcznego budowania RAID. Aby to zrobić, musicie znać wszystkie informacje o zniszczonej tablicy. Otwórzcie RAID Builder, wybierzcie Manual Build, a następnie wprowadźcie dane RAID, typ RAID, kolejność bloków, rozmiar, dodajcie dyski, z których składa się macierz i określcie ich kolejność.
W rezultacie powinien pojawić się w tym oknie, jeśli parametry są poprawne, zobaczycie drzewo katalogów, jeśli nie, to parametry są nieprawidłowe lub niewystarczające do określenia RAID. Może być koniecznie określenie offsetu, w którym znajduje się początek dysku, możecie to zrobić za pomocą edytora hex. Gdy wszystkie parametry zostały określone, kliknijcie przycisk Dodaj. Macierz pojawi się w menedżerze dysków. Teraz pozostaje się przeanalizować, wybrać szybką lub pełną analizę i odzyskać potrzebne pliki. I to jest wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten filmik był korzystny. Nie zapomnijcie postawić łapkę w górę i zasubskrybować naszego kanału. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.